1 200 000 złotych za dom i gigantyczną działkę. Jesteśmy w Starkowie, gdzie na ogromnej działce przekraczającej hektar powierzchni znajduje się kompleks budynków mieszkalnych i gospodarczych. Ogromny dom o powierzchni 260 m2, składający się z otwartego salonu, który jest sercem domu. Jest to świetne miejsce na odpoczynek, które łączy się z wieloma pomieszczeniami oraz wyjściem na ogród. Jednym z pomieszczeń jest kuchnia, połączona z jadalnią, przedzielona wyspą. Na tym samym poziomie mamy dostęp do toalety, w której jest wanna i prysznic, jak i do dwóch niezależnych, dobrze doświetlonych sypialni. Natomiast na piętrze dostęp do dwóch sypialni oraz kolejnej łazienki. Jeden z budynków gospodarczych został zaadaptowany na istniejące już 30-metrowe mieszkanie, a nad nim możemy stworzyć mieszkanie o powierzchni 80 m2 na podstawie istniejącego już projektu. Cały kompleks to niezwykle spokojne miejsce, będące centrum krainy w kratę, w którym tak naprawdę poczujesz kontakt z naturą. Jeśli masz ochotę zamieszkać w tym pięknym domu z cudownym ogrodem, to zapraszam do kontaktu telefonicznego.